No ja podam taki przykład, jakby taki niemiecki Die Welt miał wychodzić w Polsce, to ja podejrzewam, że wielu ludzi by okrzykło to czasopismo jakimś periodykiem naukowym. Dlaczego? No bo jak weźmiemy sobie odpowiednik takiego konserwatywnego Die Welt w Polsce, czyli taką Rzeczpospolitą, gdzie na pierwszych stronach możemy znaleźć jakieś, nie wiem, nagłówki typu Kaczyński powiedział to, a Sikorski powiedział tamto, to po prostu Die Welt zaczyna się od tego, że tam jakaś fundacja rozwoju tam gospodarki w Niemczech analizuje to i tamto, że pensje podskoczyły o tyle i tyle. To są po prostu tak pragmatyczne, tak wyskalpelowane rzeczy, <laughs> że ja czasami jak to czytam, to się tak zastanawiam, jakie gówno jest nam fundowane. I ta sama sytuacja ma miejsce w przypadku francuskiego Le Figaro. W Le Figaro ostatnio znalazłem taki tekst, który po prostu ukazywał skalę przekrętów w Grecji, na jaką masową skalę tam ludzie brali zasiłki, rejestrując się po kilkukrotnie na jakiejś wyspie tam byli ludzie, <laughs> którzy po prostu udawali ślepotę i się rejestrowali w jakichś ośrodkach zdrowia i z tego tytułu
Ale to już... No ale u nas jest tak samo, więc nawet u nas jest więcej rencistów niż w tej Grecji, podejrzewam, więc to już wiesz.
brali zasiłki. No tak, tylko
Ale słuchajcie, Grecy...
ja tutaj bardziej odnoszę się jakby do poziomu dziennikarstwa, nie? Że poziom dziennikarstwa w Polsce to już takiego rynsztoku dotknął, takiego bruku, że po prostu, nie wiem, no chociażby bardziej wiarygodnych newsów można się dowiedzieć z wydawanego na Cyprze takiego serwisu Financial Mirror, czy jakiegoś Luxemburger Wort, czy czegoś w tym rodzaju, niż z takiej wielkiej telewizji jak TVN, nie?